Dzień dobry, witam na kanale AntKowiak Boxing Team. Dzisiaj mamy przerwę między meczami Mistrzostw Europy. Emocje po meczu Polska-Szwecja już opadły, no ale to jest kanał o sportach walki, także kolejna ramówka, którą przygotował dla Was Kamil. Jak mawia klasyk, nie przedłużajmy, zaczynajmy. Piątek, czyli dzisiaj, gala Babilon MMA 23. Filip Stawowy versus Toni Valtonen, godzina 20:00, Polsat Sport Fight i Super Polsat. Noc z soboty na niedzielę, gala PFL 2021 6, sezon regularny, godzina 24:00. Na antenie oczywiście TVP Sport. Dalej gala Bellator 261, Johnson versus Moldawski, karta wstępna godzina 24:25, YouTube Bellatora oraz <clears throat> przepraszam, oraz karta główna godzina 3 w nocy na antenie TVP Sport. Następnie sobota, gala FEN 35 w Ostródzie, Adrian Zieliński versus Aleksandr Gorszechnik, godzina 19:00, Polsat Sport Fight i godzina 20:00 Super Polsat. Gala UFC Fight Night Gane versus Volkov, godzina 20:00, Polsat Sport Extra. Noc z soboty na niedzielę, gala Canelo Promotion i Matchroom Boxing w Guadalajarze, Julio Cesar Martinez versus Joel Cordova, godzina 1 w nocy, aplikacja DAZN. Gala Premier Boxing Champions w Atlancie, Gervonta Davis versus Mario Barrios, czyli Choke wraca, godzina 3:00, Polsat Sport. Gala Top Rank w Las Vegas, Wasyl Łomaczenko versus Masayoshi Nakatani, godzina 3 w nocy, Polsat Sport News. BKFC 18, Beltran versus Chefmaker, godzina 3 w nocy, kanał Fight Club. Także to by było tyle. Jak sami widzicie, powrót Gervonty Davisa oraz Wasyla Łomaczenki na ring, czyli weekend zapowiada się naprawdę, naprawdę emocjonująco. Także łapki w górę dla Kamila tutaj, bo robi świetną robotę dla Was. Ja to tylko czytam, przekazuję w wersji wideo, także z naszej strony to tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się, miłego weekendu. Hej!